Czy pamiętasz wszystkie książki, jakie przeczytałeś? Pierwsza książka. Z polecenia lub by zaimponować. Albo bo modna. Grunt, że zabrała cię w trochę inny świat. Druga, bo odkryłeś, że twój ulubiony film to za mało w twoim ulubionym uniwersum. A trzecia, bo przecież było tyle innych światów. A czwarta, bo ten nasz prawdziwy też wymagał szerszej perspektywy. Prawdziwy świat. Przecież jako dziecko marzyłeś o podróżach, o wycieczkach, o lotach statkiem kosmicznym. Albo o tym, by przenieść cię w krainę fantazji, w której żyli twoi ukochani bohaterowie. Co cię teraz powstrzymuje? Życie, praca, obowiązki, możliwości? Czy nie jesteś coś winny swojemu ja z dawien dawna? Temu, którego nie ograniczało nic poza możliwościami własnej wyobraźni? Przecież to są te same granice, które ograniczają cię teraz w czasie czytania książek. Zrób to dla siebie i udaj się w podróż, której zasięg i możliwości mogą być tak dalekie, jak tylko potrafi wykreować je twoja własna imaginacja. Czytaj i weź siebie samego w kolejną podróż. Czytaj, bo jesteś to sobie winny.